Z racji z tego, że sezon pi pierwszy rozdział piątego dobiega końca i zaczyna się sezon drugi rozdziału piątego, to zrobimy wasz ulubiony challenge od manojka. Czyli jakie skiny z karnetu, takie bronie. Na przykład Nadzieja to będą szare bronie, Oskar to będą zielone bronie. Jones to będą niebieskie bronie, Montague to będą fioletowe bronie, A Valeria to będą legendarne, mityczne. Ale z racji z tego, że weszła kolaboracja w Fortnite z Family Guyem, to Peter Griffin może używać broni jakich tylko chce. Więc bez przedłużania, zaczynajmy nasz challenge. No, God, please, no! Dobra, no. no, jesteś gotowy? No. Jak nigdy. No to lecimy na oszemracz Sady, może, co ty na to? No może być. A ja mam Pitera Griffin'a, a baza Oscar'a, więc on musi grać tylko z zielonymi broniami, a ja mogę grać dowolnie. Ej, masz pompę automatyczną jak coś. Uh, zbawiciel. Szczerze, yy, bossy w tej grze są bardziej inteligentne niż gracze. A, a zaklepuję jego to... M-kę. Dobra, jeden leży. O Ja idę ich podjechać. Ej, bo mi z... żyćka prawie nie mam. Myślałem, że to... Tych. Nie no, jeszcze się leczy No, Bez ale to nie... ona jednorazowo oh, się leczy Czekaj, wieżyczkę tutaj wezmę A super, teraz ona będzie musiała się na wieżyczce medalion Znaczy nie, pompę Medalion możesz nie A w sumie... no Ale tak, pompy nie możesz do... To tylko zielone no tak. bronie ja, na ale ale, gripy, ale leczenie się nie liczy. Ale leczenie się nie liczy. No, leczenie się nie liczy. No i dobrze, bo jakbyś zrobił coś takiego, to by skończył, to byś o, skończył bohater... gorzej i. Niż... to no. Tak, te czyny legionobójca mnie pogowalił. To zabije famola, będzie miał ze mną do czynienia. years No, idziemy. Uwaga! Bohaterka. Bohaterka? O, to urdę. No, widać, że ogarnia. I dosłownie! Kolapsuje ją. Dobrze. Mordek. No i... jesteśmy. Dostał mocno. Jeden leży! to sam automatycznej Tutaj nadal górę górze, górze, górze. kurda Ja muszę sobie przeładować Poszybko, bo zaraz przyjdziemy dobić Mam banda, rzecz. Ale to jest, ale to jest jeszcze inny Ej, oni się biją Dawaj, podnoś mnie za ten czas Dobra Tylko się zabuduj Żeby nie Je, było Nie, spokojnie, nie dorwał nas Mam nadzieję On schodzi Kurde No to próbujemy jeszcze raz do trzech razy sztukę, jak to mówią. Do trzech razy sztuka. Dobra moi drodzy, mamy drugie podejście, więc zobaczymy jak nam pójdzie, co nie baza? Dobra, specjalnie dla do was ludzie, żeby zabić czas. Nie. Dobra, mam. To nie gadaj. Dobra. Nie strasznie tak. Please. O kurde, o, idę. Mordę. Idę. Pord o mordę. Nie do co jest? Ratunku! płaść szybko łatwo ci powiedzieć szybko Żeby jakiś typo tutaj przed chwilą mnie nie podjechał A rozwalam to Idziemy jakiegoś typa Jest w oknie, ja rozwalaj te! O kurde, no to pięknie, kurde, pięknie Pono! No Będzie. Masz macy, masz macy No mam, mam, ma, ale co z tego? Spadamy stąd! Życie no, no nic się nie stanie Mechanika w tej grze jest Uwaga, leci. O, no, pięknie, no, przegraliśmy. Ja mam jeden, ja mam 15 HP. Dziękuję bardzo, do widzenia. Może... No... Ty, ja też go zabiłem. Do lobby? Do lobby raczej. No i, i drodzy, lecimy sobie na... Underground. Dlatego, że może być szansa właśnie na zrobicie tych... ...wioletowych broni dla bazy. Snack. Skoro oni nawet... ...tego nie odczuwają. Dlaczego? Ej, o. ale zróbmy tak, do czasów, kiedy nie znajdę żadnej broni epickiej, mogę grać się każdą bronią. Tak, powaliłem go. Tak, całe duo. Dzięki. Co o, tu, ale co, u polegał. polegało. O, Feldowa bomba, sobie. Dobra. No kurde. Czekaj, zobaczmy, co jeszcze tu... O, Feldowa sniperka sniperka, O, dla mnie, dla mnie, dobra. Czekaj, to ja wywalę te niepotrzebne bronie. O, jeszcze ten pistolet, dobra. Myślę, że możemy to ugrać. PM. super dla ciebie. Ej, jak na razie mam zarobisty zarobista jak ty okay, ja A też was mam Oscar da, jest daleko, więc mamy czas, żeby ją zabić. Który zabój głos, ale mam zaskady. Los. w się. Sensie. Czekaj na one shot około ze snajpy wezmę. O tak jest. Power HP. Dobra, jeszcze trochę. Do, legionistami. Ja się Ja się skupię na boss na bossie. To ktoś tu szedł Dobra Jest pompa bo Dobra To to jest za Mam pompę Co się stało Uważaj, bo tutaj Och mordę Uwaga Są tu Są tu a ty leżysz, nie będziesz tutaj, tam przeszkadzał. To jest Oscar. jakieś metry... Me, jakieś dwa metry. Prawdopodobnie samiec. Samice! Oh Odmocnę. No, a, to pan Ej, celowniki w tej grze to są kurde teraz jak... Normalnie jak z Call of Duty. W sensie wiesz, mogą się tak przemieszczać. Ej, a może Fortnite podejmie współpracę z Call of Duty? No, fajnie byłoby, gdybym ujrzelibyśmy tego Ghosta, bądź Ghost tak, jest ghost. twardzielem. Ghost, more, more ghost no mord Ghost to Sigma. to mam to grę Call of Duty tyku. Ghost. Nie, Call of Duty Ghost to jest ch nie, chyba, chyba taka najmniej ciekawa. Jeszcze zastanawiam się w ogóle kto krakolop w 2024. O, można. Raczej Raczej No niestety. Dobra moi drodzy podejmujemy Ej. jeszcze jedną próbę, a dokładnie mamy każdy z nas ma po więc mamy feltowe bronie do zdobycia, więc lecimy z Ej, koksem. To, per... Kurde, kurda smaraldę, gdzie ja Proszę Piotrowa, broń jest! Tylko można używać akurat Tych, które nie są broniami Na przykład ta, bo to nie... No tak, bo to nie jest uznawane za broń Chociaż ja nie jest, jest w ogóle ten Solid Snake Z Metal Gear Nie znam tej gry Nie I jak jak on to zrobił? No niestety moi drodzy nie udało nam się zrobić wina. Oczywiście próbowaliśmy jeszcze jedną próbę podjąć, ale niestety się nie udało zrobić wina. Ale, kidos... ale się były za mocne. <noise> racja. Ale mam nadzieję, że jak wybije kolejny raz setny level w następnym sezonie i jak baza też da radę, to być może uda nam się w następnym sezonie wygrać ten challenge. No na razie to tyle. Trzymajcie się i cześć. Yo. Yo.